Inwestycja prowadzona przy ulicy Ślęzoujście jest bardzo ważna, ponieważ wał przeciwpowodziowy w tym miejscu jest w tej chwili najsłabszym elementem ochrony przeciwpowodziowej we Wrocławiu. Wał jest mocno wysłużony, wyeksploatowany, powstał w tysiąc dziewięćset trzecim roku i w ramach naszej inwestycji budujemy właśnie i tworzymy przesłonę przeciwfiltracyjną, której celem będzie to, żeby ten wał nie przesiąkał. W tym celu wykorzystywana jest specjalna maszyna, tak zwany trencher, który będzie służył do tego, aby na pięć metrów w głąb ziemi zbudować szczelną, bezpieczną przesłonę przeciwfiltracyjną. Ulica Ślęzoujście pełni dwie funkcje. Z jednej strony jest to wał przeciwpowodziowy, z drugiej strony jest to droga publiczna. I w ramach, e, tych prac przebudowujemy wał przeciwpowodziowy, jak również tworzymy nową drogę dojazdową dla mieszkańców.